Mazowsze pomoże seniorom. Na projekty rad senioralnych radni województwa przeznaczyli 1 000 000 złotych. Seniorzy stanowią coraz większą grupę społeczną. Już co czwarty mieszkaniec Mazowsza jest w wieku 60+.
Ten milion złotych jest bardzo istotny, bo to są środki, które dedykujemy radom senioralnym. Tak naprawdę na Mazowszu jest 314 gmin, a rad senioralnych zaledwie 61.
Chcemy wzmocnić rady senioralne. Wiemy, jak bardzo mocno aktywni są seniorzy, ale nie wszędzie.
Ten instrument wsparcia, który będzie służył przede wszystkim do realizacji inicjatyw, które będą realizowane przy współpracy rad seniorów z samorządem danym, lokalnym, jest bardzo, bardzo cennym instrumentem i od wielu lat, powiem szczerze, oczekiwanym przez seniorów.
Gminy mogą składać wnioski do 29 kwietnia.